Cześć, tutaj Tomek Jeruszka i powracam w ARCHEO MMA w kolejnym odcinku, gdzie zajmujemy się archeologią, czyli dawnymi czasami MMA. Cała masa tematów się nazbierała. Te tematy możecie, jeżeli macie jakieś ciekawe, przysyłać mi na Instagramie czy na Facebooku, na moje konto. Będziemy po kolei nagrywali o wszystkich ciekawostkach. Tych tematów zaległych już kilka jest do nagrania, będę to sukcesywnie nadrabiał. Natomiast bardzo często, chyba najczęściej pojawiające się pytanie, to było o to, skąd się właściwie MMA wzięło i często powtarzało się pytanie, jak od starożytnego pankrationu doszło do współczesnego MMA. No i otóż nie ma bezpośredniego połączenia pomiędzy pankrationem a MMA. Pankration zdechł, kolokwialnie mówiąc, w V wieku naszej ery i go nie było, a potem pojawiło się MMA i MMA jest właściwie dzieckiem japońskiego jiu-jitsu. Jak się stało, że z dziwnego japońskiego jiu-jitsu wzięło się MMA? A historia jest taka. Najpierw co to jest to japońskie jiu-jitsu? Różne są legendy z różnych filmów wzięte o japońskim jiu-jitsu, natomiast tak naprawdę jiu-jitsu to była sztuka walki dla samurajów, czyli takich japońskich rycerzy, którzy <laughs> używali różnych broni, natomiast najbardziej wszyscy pewnie kojarzą ten ich miecz katanę, taki bardzo ostry, oburęczny miecz, którym samurajowie osiągali niezwykłą biegłość. Ten miecz był niezwykle ostry, o tym pewnie słyszeliście niejedną legendę i samurajowie, posługując się tym mieczem, trenowali kenjutsu, czyli tą taką sztukę walki mieczem, a oprócz tego jaido, taką formę walki polegającą na błyskawicznym dobyciu miecza, czy tej katany z pochwy i wykonaniu od razu mocnego, szybkiego, precyzyjnego uderzenia. To było piekielnie niebezpieczne, dlatego że w ciągu sekundy samuraj był w stanie wyciągnąć i uderzyć tą kataną, a katana była tak ostra, że w Japonii, gdzie nie używano jak u nas ciężkich metalowych zbroi, no uderzenie takiego miecza było właściwie śmiertelne. Samuraj wyposażony w taką katanę nie potrzebował żadnej walki wręcz, no bo po co walczyć wręcz, kiedy możemy kogoś zabić ciosem ostrej jak brzytwa katany. Natomiast musiał się samuraj zmagać czasami z takimi zagrożeniami, Jak przeciwnicy ze stanu niższego, czyli chłopi po prostu, jeżeli chcieli zabić samuraja, no nie mogli mu pozwolić na wyjęcie miecza, więc tam polegały ich sposoby na tym, że tu się kłaniali nisko samurajowi w szacunku, a potem nagle łapali go za ręce, wtedy nosili ludzie kimona, złapali go za rękawy kimona, przytrzymywali i w tym czasie ktoś inny mógł go ryżem do młócenia ryżu, takim nunczaku czy innym narzędziem rolniczym zatłuc, kiedy samuraj trzymany za ręce nie był w stanie się bronić. Żeby samuraje nie ginęli w tak głupi sposób, opracowano jiu-jitsu, czyli taką łagodną, miękką sztukę i ona polegała głównie na uwalnianiu się z obchwytów. Kiedy trzymali go za jedną, za dwie ręce, za gdzieś za kołnierz, samuraj miał się błyskawicznie z tego przy pomocy takich specjalnych ruchów i takich jakby dźwigni uwolnić, a kiedy się tylko uwolnił, miał od razu wyjąć miecz i ciąć, żeby pozabijać tych, którzy go tam próbują wykończyć. I stąd, jeżeli ktoś kojarzy te tradycyjne jiu-jitsu, jeszcze gdzieniegdzie nauczane, to tam jest milion sposobów przed uwolnieniem się z uchwytu za jedną rękę, za dwie ręce, za rękaw, za kołnierz, za rękę i za kołnierz. Jest mnóstwo takich sposobów, prostych, takich dosyć sprytnych, bazujących na biomechanice dźwigni. Ja pierwszy raz, jak się z tym spotkałem, to byłem zdziwiony. No, są bardziej potrzebne rzeczy do samoobrony niż uwalnianie się za ręce, bo czasem i owszem ktoś cię za rękę złapie, no ale przeważnie to tłuką cię, kopią, duszą i tak dalej. I nie wiedziałem, skąd to się wzięło, a to się właśnie wzięło z tego. Dla samuraja to było bardzo pożyteczne, ale tylko dlatego, że łaził uzbrojony w niezwykle ostry miecz. Ale średniowiecze japońskie dobiegło końca w drugiej połowie XIX wieku. U nas średniowiecze skończyło się w Europie około wieku XV, troszeczkę w różnych miejscach różnie. W Japonii trwało dużo dłużej, do drugiej połowy XIX wieku, ale i tam się skończyło i zaczęły się nowe czasy. Przestali ludzie łazić, samuraje uzbrojeni w te katany, przestali chodzić po ulicach, natomiast ten etos samuraja jeszcze przez jakiś czas przetrwał. No i zaczął się rozwój nowożytnej Japonii. Jednym z ludzi, który zaczął modernizować te japońskie sztuki walki pod nowe czasy, był Jigoro Kano, twórca dzisiejszego judo, sportu, który znamy jako judo, kojarzymy go z Japonią. To jest dosyć nowy sport, powstał właśnie w drugiej połowie, pod koniec XIX wieku właściwie. I Jigoro Kano, widząc, że no to stare jiu-jitsu nie ma już zastosowania, widząc, że nadchodzą nowe czasy, rozumiejąc, jak ważne jest wychowanie w takim duchu sportowym, żeby nie zatracić tego ducha samurajów, Samurai Spirit, zaczął rozwijać nową sztukę walki, właściwie nowy sport walki, tworząc rywalizację, to znaczy miało się spotykać dwóch zawodników i w kulturalny sposób walczyć o zwycięstwo. W kulturalny, czyli że tutaj celem nie miało być zabicie przeciwnika, tylko zdobycie przewagi, na przykład punktowej. I na początku Jigoro Kano, trenując właśnie w kimonach, bo to było tradycyjne japońskie ubranie w tamtych czasach, trenowali na tatami, czyli na matach ryżowych, którym były wtedy wyłożone i zresztą są do dzisiaj często japońskie mieszkania. <clears throat> Walczyli o obalenie przeciwnika, wykorzystując właśnie różne rzuty, które dochodziło się do nich szarpiąc przeciwnika za te rękawy i kołnierz kimona. W pierwszej fazie rozwoju judo właśnie polegało głównie na rzutach. Wygrywał ten, kto rzucił przeciwnikiem o matę. Natomiast judo, odnosząc na początku sporo sukcesów z tymi tradycyjnymi szkołami jiu-jitsu, trafiło na szkołę Fusen, która oprócz tych właśnie prostych dźwigni, jakichś w cudzysłowie śmiertelnych technik, dźgnięć tam w krtań i w inne rzeczy, opanowała dobrze walkę w parterze, czyli tam, gdzie leżąc na ziemi, zakładanie jakichś trzymań, dźwigni, duszeń. I ci przedstawiciele tej szkoły Fusen zaczęli wygrywać z judokami, no bo judoka rzucał go na ziemię, łapał, a tam był przewijany, kontrolowany albo poddawany przez tych zawodników, czy tam właściwie nawet nie zawodników, tylko przedstawicieli szkoły Fusen. Pod wpływem tych doświadczeń Jigoro Kano wprowadził walkę w parterze do judo i ta walka zaczęła się bardzo dobrze rozwijać i to wtedy judo osiągnęło swój taki jakby szczytowy rozwój w tamtym okresie. Polegało na tym, żeby złapać przeciwnika, rzucić go i wykończyć, trzymając, kontrolując go na ziemi duszeniem, najczęściej kołnierzowym albo dźwignią. I to było bardzo skuteczne. Jednym z takich wybijających się skutecznością uczniów Jigoro Kano był Japończyk Maeda, który świetnie sobie radził, zwłaszcza w tych walkach w parterze. Natomiast to była taka trochę rogata dusza, ciągnęło go mocno do walki i w końcu został ze szkoły Jigoro Kano wyrzucony, dlatego że walczył za pieniądze. No, brał udział po prostu w takich walkach, gdzie była nagroda pieniężna, czego Jigoro Kano nie akceptował. U niego miała być ta szlachetna idea sportu, walczymy dla honoru, dla sławy.
z dyscypliną i tutaj walki za pieniądze były wykluczone i Maeda musiał tak jakby szkołę Jigoro Kano Judo opuścić. Był oczywiście uczniem Jigoro Kano, natomiast oficjalnie nie mógł używać tej nazwy judo i wędrując po świecie, chociaż z judo się wywodził, musiał używać nazwy jiu-jitsu. On w 1916 roku na skutek różnych tam życiowych poplątań trafił do Japonii i w tej Japonii, przepraszam, do Japonii, do Brazylii oczywiście, i w tej Brazylii zadomowił się na dobre. Tam poznał człowieka Gustavo Gracie. Ten Gustav Gracie był ojcem słynnych Carlosa i Helio Gracie. I ponieważ dużo japońska społeczność, której było całkiem sporo w Brazylii w tamtym czasie, zawdzięczała Gustavo Gracie, on w ramach tak jakby wdzięczności, żeby się odwdzięczyć za tą całą pomoc, gościnę, zaczął uczyć młodego, nastoletniego, bodaj 15-letniego syna w tamtym czasie, <clears throat> Carlosa, zaczął uczyć swojej sztuki, czyli tego judo jiu-jitsu, i trafił na bardzo pojętnego ucznia. Carlos Gracie, syn Gustavo, szybko przyswajał sobie te techniki, a to też okazała się całkiem rogata dusza, jak zresztą większość przedstawicieli słynnej rodziny Gracie. Zresztą Brazylia była i dalej jest takim krajem, gdzie do takich konfrontacji fizycznych często dochodzi w rozmaitych zaułkach albo i nawet i na plażach. No i on często pakował się w różne sytuacje konfliktowe z jakimiś przedstawicielami innych sportów walki, na przykład, nie wiem, boksu, karate, capoeiry, czy po prostu nawet jakimiś nietrenującymi, ale no, takimi królami ulic samozwańczymi. I bardzo dobrze sobie radził, dlatego że większość tych sportów, które tam w Brazylii uprawiano, to były sporty oparte na uderzeniach, a on po prostu łapał i kiedy walka była sprowadzona na ziemię, po prostu wygrywał przez poddania. Zaczęło być o nim głośno i on wtedy po prostu otworzył własną szkołę, zaczął skupiać się na nauczaniu, a że sam był drobnej budowy ciała, odkrył, że najlepiej mu właśnie wychodzi ta walka na glebie. Zresztą jego mentor Maeda też się specjalizował właśnie w tej walce na glebie. Nawet kiedy walczył, nie wiem, z większym, silniejszym przeciwnikiem, nie był w stanie go przewrócić, to wskakiwał do gardy i pracował sobie z gardy, a nieznający tych technik kończących w parterze ludzie pakowali się w te techniki kończące i byli poddawani przez niego. Carlos szybko otworzył własną szkołę. Jego pierwszymi uczniami zostali jego bracia, jego kuzyni, jego przyjaciele i znajomi. No i właśnie jednym z tych braci był słynny Helio Gracie, a zaczął być słynny z tego, że no zaczął toczyć, no po tych nieoficjalnych pojedynkach, bójkach, zaczął toczyć oficjalne walki.
I te już tam w 1921 roku stoczył swój pierwszy oficjalny pojedynek, zmierzył się z bokserem, którego tego boksera pokonał w niecałą minutę, poddał go przed upływem minuty i został sławny i zaczął w ten sposób walczyć i tak zaczęła rosnąć fama rodziny Gracie. Te pojedynki zyskały niezwykłą popularność. To było wtedy właśnie w Brazylii. Nikt na to się nie boczył, że to jakieś nielegalne walki, wszyscy to chcieli oglądać, a rosła tam też japońska społeczność i pomimo, że to właśnie ten styl rodziny Gracie, potem zwany Gracie Jiu-Jitsu, czy tam my na to mówimy teraz brazylijskie Jiu-Jitsu, dlatego że narodziło się to w Brazylii, japońska społeczność zaczęła rosnąć i pomimo, że właściwie ten styl brazylijskiego jiu-jitsu wywodził się właśnie z Japonii i to w prostej linii z judo, to wielu takich judoków, którzy przybyli tam z Japonii do Brazylii już w późniejszym okresie, zaczęło krzywo patrzeć na brazylijskie jiu-jitsu, no tak jakby mając za złe, że porzucili, odeszli oni od tych korzeni judo i tak rozwijają się, twierdząc, że są najlepsi, a trzeba przyznać, że rodzina Gracie była taka bardzo pyskata, bardzo, no jakby to dzisiaj powiedzieć, wozili się trochę, twierdząc, że są najlepsi i nie było to takie bez pokrycia, bo pokonywali przedstawicieli innych dyscyplin. I Japończycy za punkt honoru postawili sobie dać jakiegoś zawodnika wywodzącego się z judo, który poradzi sobie z zawodnikami rodziny Gracie. I taki zawodnik się znalazł, a był to słynny Kimura. Kojarzycie pewnie wszyscy nazwę techniki kończącej dźwigni na bark Kimury. Kimura jest to klucz na ramię zakładany, tak zwany odwrotny, dlatego że klasyczny Americana jest wtedy, kiedy ja jestem poddawany ręką w górę, dłonią skierowaną w kierunku mojej dłoni, to się nazywa Americana, na cześć amerykańskich zapaśników, którzy skutecznie używali tej techniki. I odwrotna jego wersja, kiedy moja dłoń jest skierowana w dół, w kierunku moich bioder, kiedy jest wyciągana w tej pozycji, nazywa się kimurą od właśnie tego japońskiego judoki, który w 1951 roku w Brazylii na stadionie, gdzie olbrzymi wielotysięczny tłum, tam był obecny nawet prezydent Brazylii, zmierzył się właśnie z Helio Gracie. Doszło do mocnej walki, która trwała kwadrans cały. To była walka, no taki już trochę prototyp dzisiejszego MMA. Obaj zawodnicy walczyli w kimonach, tam były już uderzenia, kopnięcia, chociaż nie wolno było uderzać w parterze w ogóle, a w stójce uderzenia nie były dozwolone na strefę głowy.
No, takie trochę karate byśmy dzisiaj powiedzieli, Kyokushin w stójce plus brazylijskie jiu-jitsu w parterze. Po zaciętej walce wygrywa to Kimura, zakładając dźwignię na bark. Nie chciał odklepać tej dźwigni i teraz tutaj są różne wersje. Jedna wersja jest taka, że wyłamał rękę brazylijskiemu zawodnikowi Kimura. Inna wersja jest taka, że Carlos poddał swojego brata, widząc, że tam zaraz będzie ręka złamana. Spotkałem się z dwoma takimi wersjami w źródłach, sam nie jestem pewien, która z nich jest prawdziwa. Być może było tak, że brat poddał, kiedy już ta ręka była mocno nadwyrężona i do jakiejś tam kontuzji doszło. No w każdym razie wygrywa to ten mecz Kimura i zostaje no, okrzyknięty bohaterem tej japońskiej społeczności, zostaje bardzo znany i pomimo, że wtedy spotkał się tam z dużym hejtem ze strony rodziny Gracie, no to jednak uczcili go honorowo i nazwali tą technikę Kimurą na jego cześć. To było ładne zachowanie, które bardzo propsuje. Kimura został tym bohaterem i nie była to ostatnia jego walka z przedstawicielem brazylijskiego jiu-jitsu. Spotkał się jeszcze później z Waldemarem Santaną w mocnym pojedynku według troszeczkę już innych reguł. Tu wolno było uderzać na głowę, ale tak jak w pankrationie, tylko z tak zwanego liścia otwartą dłonią. Takie tam były ustalone przepisy i ten pojedynek zakończył się remisem. Waldemar Santana też był to uczeń Helio Gracie, który, to jest też ciekawa historia, potem odszedł z brazylijskiego jiu-jitsu i założył własną szkołę Luta Livre, czyli moglibyśmy to przetłumaczyć jako wolna walka. Ona była, czy właściwie dalej jest, bo do dzisiaj się rozwija. Nie mylić tego z Lucha Libre, taką szkołą walki meksykańskich zapasów dziwnych. W każdym razie Luta Livre do dzisiaj się uprawia. Jest bardzo podobny do brazylijskiego jiu-jitsu, tylko różnica jest taka, że tam nie używa się kimon. Tak jak jest brazylijskie jiu-jitsu, trenuje się głównie w kimonach, jest też wersja no-gi bez kimona, to Luta Livre koncentruje się głównie na tym. Waldemar Santana, który skonfliktował się potem ze swoim mentorem, ze swoimi przyjaciółmi z rodziny Gracie, założył własną szkołę, stwierdził, że w Brazylii nikt w kimonach nie chodzi, jest to kraj, gdzie jest gorąco, tam się chodzi w krótkich rękawach, więc nie ma sensu trenować w długich rękawach, w kimonach, gdzie nie ma praktycznie w walce potem przeciwnika za co chwycić. Trzeba ćwiczyć tak zwane gołe techniki, żeby uniezależnić się od stroju rywala. I powstało tak Luta Livre, które znienawidziło się z miejsca z brazylijskim jiu-jitsu. Szkoła Gracie Teraz ja stawiam znak równości pomiędzy tą szkołą Gracie a brazylijskim jiu-jitsu, bo tak się z dzisiejszego punktu widzenia myśli. No nienawidziła się, uważali Waldemara Santanę za zdrajcę, no i wybuchł śmiertelny konflikt pomiędzy przedstawicielami tych dwóch szkół, który znajdował swoje ujście nie tylko w walkach sportowych, również w walkach niesportowych. Bardzo często do tego były dokładane, pomimo że trenowano głównie walkę na chwyty, bez uderzeń, to kiedy dochodziło do tych niesportowych walk, to wtedy też oczywiście w ruch szły uderzenia. No i to tak właśnie w Brazylii zaczęło powstawać tak, to Vale Tudo, ta idea Vale Tudo. Potem, kiedy te walki często takie bardziej sformalizowane się trafiały, były organizowane według różnych metod. Było tak, że walczyli na same chwyty, było tak, że walczyli z uderzeniami mniej lub bardziej ograniczonymi, no aż w końcu w 1993 roku w Stanach Zjednoczonych doszło do tej pierwszej gali UFC, gdzie przy minimalnej ilości reguł, bo tylko dwie rzeczy były zakazane, czyli gryzienie i wydłubywanie oczu, spotkali się przedstawiciele różnych stylów walki i tam też wystąpił Royce Gracie, wnuk Helio, który reprezentował szkołę Gracie Jiu-Jitsu, czyli brazylijskiego Jiu-Jitsu, i zaszokował cały świat, wygrywając ten turniej, pokonując większych, cięższych i faworyzowanych przedstawicieli takich znanych stylów na zachodzie, jak na przykład boks. Pokonał tam właśnie Arta Jimersona bardzo łatwo, bardzo szybko. Ten dobry bokser Jimerson poddał się, będąc w parterze, kiedy Royce był w dosiadzie, jeszcze nie zdążył mu niczego założyć, ale Art nie wiedział, co zrobić i po prostu się poddał. Świat zachodni został zaszokowany, bo świat zachodni nie wiedział, co tam się przez tyle kilkadziesiąt lat działo w zaułkach Rio de Janeiro i innych brazylijskich miast. No i tutaj wprowadził na świat zachodni to brazylijskie jiu-jitsu Royce Gracie właśnie w pierwszym UFC, zdobywając zwycięstwo. Tak wyglądała droga do współczesnego MMA japońskiego jiu-jitsu. Owszem, gdyby ci japońscy samurajowie z dawnych lat zobaczyli, co tam się wyrabia, w ogóle nie poznaliby swojej szkoły, dlatego że te techniki były kompletnie inne, a to dlatego, że no po prostu co innego było samurajowi potrzebne, a co innego jest potrzebne współczesnemu sportowcowi, czy nawet współczesnemu człowiekowi, który chce się bronić we współczesnych warunkach. Dzisiaj nikt z mieczem po ulicy, chociaż też takie rzeczy się czasami zdarzają, no ale wiecie, o co chodzi. Dzisiaj nikt z mieczami po ulicy nie lata. Teraz często są te konflikty po prostu takie na gołe pięści i tutaj się na tym koncentrują dzisiejsi adepci samoobrony głównie.
I tak to właśnie się przedstawiało. To są dużo, jest jeszcze na inny raz opowiem Wam o innych wątkach, jak się w innych krajach to rozwijało. Rozwijało się to też jakoś w Japonii, bo tutaj my się z Japonii przenieśliśmy do Brazylii, potem do Stanów. To swoją drogą rozwijało się to w pewien sposób Japonii. Są tam jeszcze inne kraje, dołożyły swoją cegiełkę. No ale tak to wyglądało. To japońskie jiu-jitsu jest takim ojcem chrzestnym albo, nie wiem, dziadkiem współczesnego MMA. Tak to właśnie wyglądało, a o innych drogach rozwoju tego następnym razem. Bang.